Wczoraj, jak Państwo wiecie, spotkałem się z panią premier Giorgią Meloni, więc agenda spraw i tematów odpowiadała tym, o których przed momentem mówiłem, ale z panią premier Giorgią Meloni rozmawialiśmy także o umowie Unii Europejskiej z Mercosur, która jest zagrożeniem dla polskich rolników i której jestem przeciwnikiem od samego początku, także jako prezydent Polski, więc dyskutowaliśmy o zagrożeniach płynących z umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur, zagrożeniach płynących dla rolników w Polsce, w Europie, we Francji i także we Włoszech i pewnym balansie między potrzebami i oczekiwaniami rolników, ale także oczekiwaniami przemysłu właśnie w tych krajach. Tą agendę tematów powtórzyliśmy także z panem prezydentem Mattarellą, drodzy Państwo, a więc odnosiliśmy się także do kwestii i Unii Europejskiej, i doskonałych relacji Polski z Włochami. Te relacje budowane są przecież nie tylko na relacjach ekonomicznych. Jesteśmy jednymi z głównych partnerów ekonomicznych zarówno w eksporcie, jak i w imporcie. To był jeden z tematów naszej rozmowy, ale także w zakresie współpracy bezpieczeństwa, współpracy w ramach Unii Europejskiej, współpracy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dla mnie przy wszystkich tych spotkaniach to była doskonała okazja także do tego, aby prezydentowi Włoch, pani premier Włoch, papieżowi i sekretarzowi, kardynałowi przekazać efekt moich rozmów z prezydentem Stanów Zjednoczonych, prezydentem Trumpem.